Oblicz współczynnik b we wzorze funkcji kwadratowej f, wiedząc, że prosta k jest osią symetrii paraboli będącej wykresem funkcji f. Mamy znaleźć b. Wiemy, że prosta x równe trzy jest osią symetrii tej paraboli. Czyli jeśli zaznaczę sobie tutaj trójkę, to jest oś symetrii mojej paraboli. Parabola ta jest na pewno parabolą uśmiechniętą, bo współczynnik kierunkowy a jest dodatni. Więc ona może wyglądać na przykład tak. Co ja wiem? Wiem na pewno, że wierzchołek P jest równy trzy, bo oś symetrii mi o tym mówi. Zatem mamy znaleźć b, więc P to jest przecież minus b nad dwa a. Nasze a jest jedna druga i to b wyliczymy, wiedząc, że p jest równe dokładnie trzy. Spróbujmy teraz tylko przekształcić. Zatem minus b nad jeden równe trzy. Krótko mówiąc, minus b jest równe trzy, więc jak obie strony pomnożę przez minus jeden, b jest równe minus trzy. Zapamiętaj, jeżeli masz podaną oś symetrii paraboli, to również wiesz, jaki jest P wierzchołka tej paraboli. Skoro prosta k o równaniu x równe jeden jest osią symetrii tej paraboli, to wierzchołek P również jest równy tyle, co ta nasza oś symetrii. Zatem P jest równe jeden, a P to jest minus b nad dwa a. Zatem minus b nad dwa razy nasze a to minus jeden musi być równe tyle, co wierzchołek P, czyli jeden. Rozwiązujemy. Minus b nad minus dwa równe jeden. Minus i minus daje plus, czyli b nad dwa jest równe jeden. Obie strony mnożymy przez dwa. B jest równe dwa.
Mamy podaną oś symetrii paraboli, zatem współrzędna wierzchołka P również jest równa cztery, tyle samo co oś symetrii tej paraboli. Zatem P to jest minus B nad dwa a, dwa razy trzy czwarte. Dwójkę z czwórką skrócimy. Za P damy cztery, to jest minus B nad trzy drugie. Obie strony przemnożymy przez trzy drugie. Otrzymamy minus B równe cztery razy trzy drugie. Czwórkę z dwójką sobie skrócimy. Minus B jest równe sześć. Obie strony mnożymy przez minus jeden. B jest równe minus sześć. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.